Tak mieszka Katarzyna Dowbor, na sam widok robi się sielsko. Katarzyna Dowbor stała się przykładem do naśladowania dla wielu Polek. Kobieta spełnia marzenia, zarówno swoje, jak i innych, realizując się w programie Nasz Nowy Dom telewizji Polsat. Chociaż dziennikarka ostatnio zyskuje coraz więcej rozgłosu, pozostaje naturalna i prawdopodobnie właśnie ta cecha sprawia, że trudno znaleźć osobę, która nie darzyłaby jej sympatią. Katarzyna Dowbor jest także przykładem tego, że starzenie się wcale nie musi być nudne. Nie musi też wiązać się z emeryturą, ciepłymi kapciami i popołudniami spędzonymi przed telewizorem. Na razie nic nie wskazuje na to, żeby kobieta zamierzała porzucić swoje obowiązki i skupić się jedynie na wypoczywaniu w swoim domu. Chociaż, biorąc pod uwagę to, jak mieszka dziennikarka, pokusa jest wielka. Od dłuższego już czasu Katarzyna Dowbor jeździ po Polsce z programem Nasz Nowy Dom i pomaga potrzebującym rodzinom. Dziennikarka remontuje ich mieszkania, aby dać im miejsce, w którym będą czuli się bezpieczni. To nie jedyna aktywność, jakiej się poświęca. Gwiazda również pisze książki i opiekuje się zwierzętami. Cały swój sukces zawdzięcza pracowitości i uporowi. Pewnie przez cały ten czas zastanawialiście się, jak mieszka Katarzyna Dowbor. My również. Na szczęście dzięki zdjęciom, które pojawiły się na jej Instagramie, możemy teraz wspólnie obejrzeć dom dziennikarki. Zdradzimy tylko tyle, jest jak w bajce. Resztę musicie zobaczyć na własne oczy, zaglądając na kolejne strony. Zobacz także, źródło, następna strona.